Mama prosiła, żeby ją najpierw nakarmić. Masz, usadź ją w foteliku, ja wyjmę Amciu. Holly, samolocik leci! Otwórz proszę hangar! Spokojnie, mamy turbulencję.
Daj, ja spróbuję. Zdaje się, że ona nie jest głodna.
Przecież to niemowlę, możemy ją zmusić. Znaczy, to chyba normalne.
Wiesz, czytałem kiedyś w książce o karmieniu niemowląt, że jeśli pokażesz dziecku, jakie jedzenie jest pyszne, ono też je polubi.
Czemu ty czytasz takie książki?
To było w poczekalni u terapeuty. Wiesz, bardzo fajną biblioteczkę tam mają.
Co nam szkodzi spróbować? Mmm, Holly, patrz na musik! Jaki on pyszniutki! Mmm, pyszny, pyszniutki!
Mmm, pyszny, pyszny. Szwagier, czemu na tym słoiku jest piesek?
Obrzydliwe doświadczenie, ale lepsze niż wybieranie kocich kup u ciotki.
A propos kup.
Jakoś chyba dam radę. Milion razy widziałem, jak mama to robi. O matko!
Szwagier, powiedz coś!
Całe życie przeleciało mi przed oczami.
Ja spróbuję. Czytałem o tym w Łupsi Dzidzia zrobiła kupcie. Dziwne dość. Twoje życie przeleciało mi przed oczami. To jakiś gaz promieniotwórczy.
Hmm, promieniotwórczy mówisz. Opłaca się mieć siostrę kochającą fizykę nuklearną.
Tak, obrzydliwe doświadczenie.
Owszem, ale lepsze niż masowanie serów ciotki. Nigdy do tego nie wracajmy.
O, o, ktoś z nas chyba jest gotów na drzemkę.
Nie teraz, co ty, musimy dziecka pilnować. A, mówisz o niej.
I tak oto przepiękna królewna Hania oraz mężny rycerz Cezary żyli bardzo długo i szczęśliwie. Natomiast brzydki i przebiegły rycerz Robert został przy...
Cezary wystarczy, bo będzie miała koszmary. Hurra!
Hurra!
Witajcie, kosmiczni kadeci! Mam na imię Teresa i będę waszą instruktorką. Gotowi na pierwsze zajęcia? Będziecie szukać kamieni księżycowych w prawdziwych skafandrach kosmicznych.
Kamienie księżycowe!
Skafandry kosmiczne! To bardziej męczące niż wygląda w telewizji. Mój inhalator!
Ja go złapię!
Ale ekstra! Będziemy żyroskopami!
E, wie pan, jesteśmy zawodowcami i bez obaw można nas włączyć na jedenastkę. Oj, to jest znacznie intensywniejsze niż się spodziewałem!
A, to samo u mnie! Czy mógłby pan proszę zmniejszyć do dziewięciu?
Ups, zły guzik. Sorki, chłopaki.
Gdzie jest ustronie dla kosmonautów? Pragniemy się odświeżyć.
Raju, Czarek, musisz to zobaczyć! Tylko spójrz!
Ło, prawdziwa kosmiczna toaleta!
Ciekawe, jak się spuszcza.
O, sądzę, że tą wajchą. Ło, ratunku! Kosmiczna toaleta mnie wciągnęła!
Trzymam cię!
A! A! Zeżarła mi trampka! Cieszysz się na nasz pierwszy kosmiczny obiad?
Eee, teraz jakby ciut mniej się cieszę. Na pewno nie smakuje tak, jak wygląda. Jejku, ależ ja się myliłem.
To chyba najbardziej rozczarowujący moment w moim życiu.
To jest genialnie! Wiesz, że za mniej niż dwadzieścia cztery godziny nasza kolej na symulator lotu?
Symulator lotu? Fajowo!
To najtrudniejsze zajęcia na obozie. No, kilku kadetów dziś tam było i troje zemdlało. Taki hardcore. Nie mogę się doczekać.
O, nawet śmietnik mają tu kosmiczny.
Witajcie w symulatorze lotu.
Co?
Trzeba popracować nad umiejętnością czytania map.
Lepiej wydostańmy się stąd, zanim się zacznie.
Drzwi zablokowane. Przygotować się do startu. Proszę zająć miejsca.
Rozpoczynam odliczanie. Trzy, dwa, jeden, start! Waszym zadaniem jest bezpiecznie przelecieć przez pas asteroidów. W przeciwnym wypadku wasz statek zostanie zniszczony.
W prawo! W lewo! W prawo! O nie, ostro w lewo!
Bum! Alarm zderzeniowy.
Zderzenie czołowe. Poważne uszkodzenie kadłuba. Systemy podtrzymywania życia się odłączą, o ile nie zostaną naprawione.
I jak my niby mamy to zrobić?
Włóżcie kombinezony kosmiczne i opuśćcie statek. Zlokalizujcie migający panel. Wyłączcie go przed upływem czasu, żeby ukończyć misję.
Dobra, Cezarku, damy radę!
Pozostało sześćdziesiąt sekund. pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć.
Tam jest panel sterujący!
dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście.
Kadecie Czarku, zainicjować kod żabi skok!
Przyjąłem!
Trzy, dwa, jeden.
Udało się!
Misja ukończona. Dezaktywacja zerowej grawitacji.
Eee, czy ktoś mógłby nas stąd zdjąć?
Zasada dwadzieścia dwadzieścia.
Ostatnio od tego popadliśmy w kłopoty.
O, ej, patrz, jest Robert.
Naprawdę gdzie?
Przymierzalnia.
Co robi w sklepie z sukienkami?
A skąd masz tę lornetkę?
Znowu jest z jakąś obcą laską.
Ha! Wiedziałem, że mamy rację!
Dosyć tego!
Siłownia.
Nie ma wątpliwości, że Robert zdradza Anię. Tylko namierzyliśmy nie tę dziewczynę. No wiem, też jestem wściekły. Racja, nie daruję mu. A!
Jesteśmy umówieni na później?
Nic ważniejszego w życiu nie mam.
Nic ważniejszego w życiu nie mam. Oszust i wielbiciel kiczu.
Musimy powiedzieć siostrom.
Po tym, co było ostatnio, nie wiem, czy nam uwierzą. Najpierw zróbmy mu zdjęcia.
Słusznie, to idziemy.
Proszę te przymierzyć. Pasuje pani do oczu.
Nie no, a ta co za jedna?
Mimochodem odkryliśmy znacznie większą aferę. To zakłamana szuja, bigamista, zdrajca i bawidamek.
Szybko, jedziemy za nimi!
Pozwól, że ja narzucę tempo. Pracuję nad rzeźbą łydek.
Uuu!
Jestem zbulwersowany. Z przypadkową dziewczyną nie jedzie się na wzgórze całowania.
Teraz się mamy, ty kobieciarzu. Za tym wozem!
A teraz dokąd on lezie? To się robi niepoważne.
Kurczę, niewiele zobaczymy.
Kto jest super grzeczny?
Nie robuś.
No to leć, piesku. Jest w środku.
Kręcenie z szyi wywołuje u mnie mdłości.
Zrzucaj ciuszki, kotku, i zaczynajmy już.
Nie wolno mi oglądać filmów nie dla dzieci!
O, tak, ja też cię kocham. O, jaka śliczna.
Obrzydliwość! Do suczek też ma słabość. A co tutaj jest?
To jakiś podziemny klub dla zdrajców.
I gdzie on jest? Chyba nie uciekł. Jeny, facet potrafi zaskakiwać.
Biżuteria.
Tutaj z centrum handlowego. Idziemy!
Oczom nie wierzę! Czy on się oświadcza?
Koniec, dosyć! Musimy to zgłosić! Proszę, proszę, proszę. Czyżby to nasz misiaczek? Będziesz świętował swoje zaręczyny, Roberto?
Swoje zaręczyny? Co?
O, więc nie umówiłeś się tu z narzeczoną? Kogo zaprosiłeś? Blondynę, kolesia czy psa?
Nareszcie się policzymy! Nie!
Mamma mia! Moje linguini dim sum!
E, co tu się dzieje? A co ty tutaj robisz? Co wy tutaj robicie?
Przepraszam, że dowiesz się w ten sposób, ale niestety Robert cię zdradza.
Ej, Hirek, a o czym ty mówisz?
Ej, Hirek, a o czym ty mówisz?
Już mówię, o czym mówię! Wyjaśnisz nam to?
Jasne! To moja koleżanka z pracy Dana, z domu handlowego. Pomogła mi wybrać dla Hani kolczyki i sukienkę. To jest Monika, przewodniczka. Pokazała mi najromantyczniejsze miejsce na randkę z Hanią. A to Pam, koleżanka z pracy w pralni. Dobieraliśmy garnitur. O, <laughs> a to trener. Poznaliśmy się w autobusie. Trenuje u niego taniec. A, no tak, jeszcze to sąsiadka Czarka, czyli Tosia, koleżanka z pracy z pizzerii. Uczyła mnie, jak zamówić po włosko-mandaryńsku.
O, ja cię! Więc co do psa też się pomyliliśmy.
Przepraszamy bardzo. Chyba naciągnęliśmy delikatnie fakty.
Sami zaprojektowaliśmy.
Harek Młodomski, najlepsi kumple, ciacha i wizytówki? To wasz plan?
Ja jeszcze planuję użyć skojarzeń, by zapamiętać wszystkie imiona. Jak Hela medale zbiera.
Wow, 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 chwila, moment! Takie rzeczy to oblecą w podstawówce. Szkoła średnia jest inna. To dżungla. Jak wparujecie tam z ciastkami jak para cieniasów, to pożrą was żywcem.
Pożrą O nie, spóźnimy się!
Pożrą żywcem?
Hej, zgubiliście się?
Nieźle kombinujesz, koleś, lecz nie z nami te numery z wrabianiem świeżaków.
Aleś mu dał, Czarek! Ten koleś był w punkt!
Dzięki! Moi tatowie oglądali wczoraj film policyjny.
To chyba pracownia plastyczna.
Pracownia foto.
Pewnie tu są te zajęcia z akwareli.
Ej,
<laughs> Czy to są zajęcia z akwareli?
Nie, z fotografii. A wyście zniszczyli nam miesiąc pracy. Policzymy się po szkole. Bądźcie na boisku o trzeciej.
Sądzisz, że ona zaprosiła nas na jakiś mecz?
Nie, tam mamy solówy.
Trudno, wkurzyliśmy fankę fotografii, ale na pewno uda nam się to jakoś załagodzić.
Już układam w myślach list z przeprosinami.
Chodź zaklepać sobie miejsca. Druga zasada Heli. Te wyglądają całkiem nieźle.
I mamy stąd świetny kontakt wzrokowy z nauczycielem.
O, hejka! Sorki, ale to są nasze miejsca.
<clears throat> Pierwsi tu byliśmy.
Um, słuchajcie, tu miejsca są stałe i te są nam przypisane.
Ta, już ci wierzę.
No ruszcie się!
Bolek, Cynia, nie siedzicie na swoich miejscach? Wymagam, by uczniowie byli gotowi do pracy w chwili dzwonka. Obojgu stawiam jedynkę za nieprzygotowanie.
Spotkamy się na boisku o trzeciej.
Jakim cudem mamy już tylu wrogów? Nawet tu jeszcze nie chodzimy.
Wyluzuj, to dzisiaj ostatnia lekcja. Postarajmy się grać bezpiecznie, żeby nikogo więcej nie zrazić.
Słusznie.
Uwaga wszyscy! Cały ranek froterowałam tę durną podłogę przed jutrzejszą akademią, więc dziś nie ma meczu, obejrzycie sobie film.
Doskonale. Nie ma szans, byśmy tu coś sknocili.
Przyznać mi się, kto to zrobił!
Pamiętaj o zasadzie numer trzy. Nigdy nie przyznawaj się do winy.
Skoro nikt nie chce się przyznać, to zapomnijcie o filmie. Zamiast tego wszyscy sprzątają.
Nie przejmuj się, Hirek. Gdybyśmy się przyznali, bylibyśmy teraz jak ten, co puścił bąka.
A żeby was przez was! Ach wy!
Widzimy się na boisku o...
Tak, tak, wiemy. Na boisku o trzeciej.
Ale co się u licha stało?
Graliśmy według twoich zasad, lecz nie wyszliśmy na tym dobrze.
Mają nas za leszcze i... chyba się nie mylą.
Tak, dzięki za twoje świetne rady.
Przepraszam. Chciałam wam oszczędzić tego, co przytrafiło się mnie.
Aż zrozumiałam, że jak będę zgrywać twardzielkę, to inni zaczną mnie szanować. A skoro udało się mnie, pomyślałam, że was też tak uchronię.
Jej, nie miałem pojęcia, przez co tu przeszłaś.
Ja też nie. I to miłe, że starałaś się nam pomóc. Nawet jeśli to będzie bolesne doświadczenie.
Nie będzie, bo ja wezmę to na siebie.
Nie, nie, nie!
Nie, nie, nie! My musimy iść. Część z nich może tu nadal być w przyszłym roku. Jak ty pójdziesz za nas, pomyślą, że jesteśmy mazgajami.
Ale jak się nad tym zastanowić, to czy to by było takie złe? No dobra, dobra.
Hehe, wygląda na to, że nie musicie dawać nam wycisku, bo sami potrafimy to zrobić.
A wcale nie zamierzaliśmy was bić, tylko ciut nastraszyć.
Udało się wam! Już trzecią koszulkę przepociłem.
Ej, młody, upuściłeś! Ej, czy to są jakieś ciasteczka?
E, tak, domowe. Częstujcie się.
Jej, dobre są. Jak się nazywacie?
Jestem Czarek Młodowski, a to Hirek Harmidomski.
Znani również jako Harek Młodomski.
Harek Młodomski, najlepsi kumple. Wow, te wizytówki są tak durne, że aż są fajne.
Hej, Hela, ten potliwy to twój brat?
Eee, ta.
On i jego kumpel są w porządku.
Szwagier, widziałeś to? Muszę zabrać tę chusteczkę na pamiątkę.
Okej, próbuj, będę cię krył.
Zdobędę tę chusteczkę.
Ej, no, a wy co tu znów kombinujecie? Mieliście zająć miejsca, pamiętacie tekst? Cisza na planie i akcja!
<clears throat> W tym wyjątkowym odcinku Ark będziemy polować na ducha pewnego dozorcy, Janusza. Miejscowi mówią, że do tej pory od czasu do czasu słychać, jak krząta się po tym pustym domu. Halo? Halo? Czy jest tu pan, panie Januszu? Mamy znak! Janusz jest w domu!
Co ty? Nie baw się światłem! Łowczy zjawa poluje na ducha!
To urządzenie namierzy ducha z dużą dokładnością. O, tam gdzieś jest! Aha! Zapędziłem cię w kozi róg, Januszu!
Strzelać żelatyną! Ognia! Ognia!
Aha! Ektoplazma! Duch mnie atakuje! A, a, ileż to on ma siły! A, a masz!
Wessany! Sorry, Janusz, jesteś uziemiony!
Co się stało? Ogłuszyło mnie, nie słyszę!
I stop! Dzięki, dobra robota.
Dzięki za pomoc przy żelatynie. Nie mieliście mi strzelać w twarz, ale spoko, git. To było jeszcze bardziej wiarygodne. <laughs>
A więc to wszystko to ściema. Ile myśmy zmarnowali czasu na oglądanie pięciu sezonów tego programu, zamiast się uczyć gry na banjo?
Dzieciństwo.
Przyjacielu, wiem, że łowczy cię zdenerwował, ale...
Zdenerwował? Jestem mu wdzięczny, zdałem sobie sprawę, że byłem naiwny. Skoro on jest podrobiony, to wszystko inne też jest nieprawdziwe.
Talerze upamiętniające operację Burza Słodkości?
Pff, to też pewnie ściema. Nikt nie skarmelizowałby stu kremów brûlée w pięć minut.
Hełmy chroniące przed porwaniem przez kosmitów?
<laughs> Kosmitów nie istnieją.
Czarku, nie rezygnuj ze wszystkiego, w co w życiu wierzyłeś.
Tak czemu? Czuję, że muszę. Muszę.
Błagam, to był twój radiobudzik.
A.
Jest gorzej niż myślałem i wiem, kogo za to winić.
Dokąd idziesz?
Pogadać z kimś o duchach. Łowczy zjawo, o ile tak się nazywasz.
Ach, mówiłem wam już przecież, kasa będzie w środę.
Ja u was nie pracuję, jestem fanem. To znaczy byłem, ale zobaczyłem, co naprawdę się tutaj wydarzyło.
O.
Ja z tym mogę żyć, ale mój przyjaciel jest zdruzgotany. Był twoim wielkim fanem. Co tydzień pisał do ciebie listy.
Co? Ten Czarek? Tylko on zauważył, że zmieniłem kostium na bawełniany. O, fatalnie się stało. Nie robię tego przecież, by oszukiwać. Chciałem łapać duchy.
To czemu tego nie robisz?
Wymogi telewizji, napięte terminy. Gdy brak prawdziwych duchów, trzeba sobie radzić.
A teraz Czarek sądzi, że wszystko, co w życiu kochał, to ściema.
Chciałbym to jakoś odkręcić, ale nie wiem jak. Przecież to jasne, że prawdziwego ducha tu nie ma.
Na pewno? Halo?
A! Chłopaki z ekipy! Dobrze, że jesteście! Wyczuwam prawdziwego ducha!
Nie jesteśmy z ekipy. I dlaczego mielibyśmy ci w ogóle wierzyć?
Ponieważ wiśniowy napój zapadł mi się pod ziemię, a każdy wie, że ten cały dozorca Janusz uwielbia wiśniowe napoje.
Wow, to rzeczywiście stuprocentówka.
To dość realistyczne.
O! Szufla dozorcy Janusza!
Aha. U. Wi, wi, wiśnia? Jest to on! Próbuję nawiać!
Co wy na to? Wessiemy go? Patrzcie, tam jest!
Ja pójdę! Ja! Pomocy!
W szafie jest!
Chodźcie za mną! Teraz!
Mamy go! Haha, wessany!
Wessany! Tak!
Niesamowiaście! Genialna robota, brawo! Idę do domu napisać list do ciebie! Od razu! Znów wierzę! Znów wierzę!
Jak do tego doszło?
Zakaz biwakowania. Ekstremalne niebezpieczeństwo.
Wiosłuj!
Ty, czy to nie nasz szałas? Robi się tama!
Tak! Uratowani! I to dzięki temu, że zbudowaliśmy szałas jak twardziele!
Hirku! Jesteś cały?
W porządku, wylądowałem na super miękkim głazie! To nie głaz? Łaź! Ha! Tacy twardziele jak my dadzą sobie radę, co nie, Fąflu? O! A! Czarku, jesteś cały?
W porządku. Wylądowałem na super miękkim głazie. To nie głaz! Gniazdo pszczół!
To nadal jest sytuacja, w której twardziele sobie radzą! Najważniejsze, że nie pada. Nie zniechęcimy się!
Szwagier, wiem, że taki twardzi jak ty uzna to za cieniarstwo, ale jestem głodny i zmokłem i zmarzłem. I trochę chciałbym być z tatami w schronisku, wsuwać tam drożdżówki.
Też bym chciał. Sam siebie oszukiwałem, przyjacielu. Nie jestem twardy. Tyle lat spędziłem w towarzystwie kobiet, że już dla mnie za późno. Jeśli pozwolisz, przytulę głowę do milusiego, miękkiego głazu. To nie głaz! Niedźwiedź! Aaaa! Czarku, udajemy martwych!
Szwagier, to było genialne! Jak wpadłeś na ten pomysł?
Ach, nie rozerwę cię, skoro już umarłaś!
Nauczyła mnie tego mała Hola.
Czy, czy, czy uczyła cię też o rozgrzewaniu?
Nie, ale Honia owszem.
Będę nosiła to poncho przez pięć pór roku. Kluczem jest podszycie z futerka.
Wow, jestem z ciebie dumny.
Kluczem jest podszycie z kory dębu. A teraz, Cezary, wracamy do domu.
Którędy?
Oczywiście, że... Tędy! Hala mówiła, że mech porasta pnie drzew od północnej strony.
A tatowy czekają w schronisku północnym. Idziemy za mchem!
Jak mamy to pokonać?
I świetnie, Grzydylu! Dzięki plecionkom stylowa będzie rockowa!
Rockowa!
I jeżeli spleście ściśle, to są wytrzymałe jak lina. Co nie, Mietku?
A pewnie, koleżanko. Ale okienko coś przymaławe.
Dwa w tył nad pierwszym. Wytrzyma.
Genialnie, Hirku! Z czego uplotłeś tę świetną linę?
Błoto ukoi piekącą skórę. Och, już mrowi, znaczy, że działa.
Łagodzi oparzenia słońca, trującego bluszczu oraz pryszcze i trądzik.
Jak usunąć z drogi tego kolosa?
Posuń się, daj działać! Podnosić trzeba nogami, nie plecami. Widzisz?
Jak ty utrzymujesz równowagę?
Oczy przed siebie, broda do góry, pośladki spięte.
Dzięki za podpowiedź. Działa jak marzenie.
Machanie ręką możesz sobie odpuścić. Foflu, patrz, udało nam się wrócić!
Padam z nóg. Bachnę się tu, poczekam na tatów, na tym miłym, miękkim głazie. Aaa! O, patrz, to jednak zwykły głaz.